Palenisko, źródło ciepła w pracowni rzeźbiarskiej Bartłomieja Kurzei. Bartłomieju, jakie piękne skojarzenie z kotłem piekielnym dla Michnika.
Kocioł pie piekielny dla Michnika, no rzeczywiście. Jeżeli my stworzyliśmy nową formę sztuki, wyrażania się i nazwałem to antysemitingiem, czyli nie mamy sentymentu do rzeczy brzydkich i trzeba to sobie zapamiętać, że ten antysemiting jest przeciwko brzydactwu, rzeczom brzydkim, yy, złym. I takie jest rozumienie słowa brzydki, obrzydliwy. Tak samo mamy określenia, że oszwabić lub ocyganić. To, to są pojęcia w języku polskim od dawna używane, nie bez przyczyny powstały. I jest antysemiting, czyli coś przeciwko brzydocie, złu, przeciwko kłamstwu. I my, jako ludzie cywilizowani, w cywilizacji łacińskiej, rozumiemy piękno najszerzej. I cywilizacja łacińska rozbudowała to pojęcie potężnie. Ludzie z prostych kultur, obcych nam, ci brzydcy, brzydcy pod względem nawet rozumienia, czym jest piękno, nie stworzyli tak szerokiego obrazu, yy, obrazu yy, rozumienia, rozumienia piękna. Piękno jest wpisane w naszą cywilizację. I coś, co było obce naszej cywilizacji, było brzydkie.
Figurą tematu słowa e, brzydki jest Matka Polska e, ostrzegająca swoje dzieci przed porwaniem przez żydowskiego łapacza niewolników. Ale myślę, że to jest głębsze przesłanie, że ci ludzie, którzy łapali polskie dzieci, wywozili pedofile, gwałciciele, mordercy, handlarze niewolników, którzy wywozili do, przez Kalisz do Pragi czeskiej, ci ludzie są figurą diabła. Otóż brzydota to jest figura kogoś, czegoś, o kim Pan Jezus mówi: bójcie się tych, którzy nie tylko ciało, ale i duszę mogą porwać i posłać do piekła. I w, tej, w, tym, w, w tym zrozumieniu to ty, Bartłomieju, inicjując prokoncepcjonizm i antysemiting, to ty de facto walczysz z diabłem.
W tym tonie, no, no walczę ze złem, walczę z brzydotą, walczę z kłamstwem i o to chodzi. I uważam, że my mamy obowiązek jako ludzie cywilizowani porównywać cywilizację, mówić o cywilizacjach, a jeżeli Są tacy obrońcy jak Rafał Gaweł, jak Gazeta Wyborcza, jak inni, którzy bronią zła. Bo jeżeli myśmy chcieli spalić to zło, ten obraz zła, tą brzydką marzannę, a oni bronią tego, czyli bronią zła, bronią brzydoty, to są ludzie niecywilizowani. O ograniczonych jeszcze, yy, ograniczonej percepcji yy, poznawczej, bo wiadomo, że coś, co jest yy, rozumienie rzeczywistości, widzenie rzeczywistości, to odbywa się na trzech płaszczyznach. Najniższy poziom socjologiczny, później, później poziom filozoficzny, a najwyższy poziom teologiczny. A oni uważają, że ktoś, jeżeli takie tworzy rzeczy piękne, czyli odnoszące się też do Boga, jest dla nich przeszkodą, to wiadomo, że stoją po stronie zła i brzydoty, i fałszu. Ta, takich to właśnie yy, i pozyskują jeszcze środki, środki.
E, no właśnie, bo w tym delatorskim piśmie Gawła, pana Gawła, jest, jest od razu odesłanie, żeby przysyłać mu pieniądze.
No, na to. Tworzą swoje... A to jest pan? No nie wiem, czy to jest pan.
Czyli y, można tutaj powiedzieć, że y, zło i ludzie służący y,
Nie są altruistyczni. <laughs>
ludzie służący złu, brzydocie, ci ludzie sięgają po argument finansowy. Tak?
No, to jest, to jest jeszcze to. I chcą, żeby finansować zło. Myślę, że skończy się niedługo finansowanie tych brzydkich przedstawień, tej brzydkiej sztuki wystawianej w galeriach, promujących brzydotę, bo my, tworząc antysemiting, tworzymy nowe pojęcie w sztuce, czyli walki z brzydactwem również w sferze urzędowej, sferze wystawienniczej, w każdej bardzo szerokiej.